Tak, więc oficjalnie już nagrywamy, słuchajcie. Witam Was bardzo serdecznie, 20:03, więc liczę, że kto miał być, to już z nami jest. Opowiem Wam, czemu tu się spotykamy i co będziemy robić. Jesteśmy dzisiaj na takim specjalnym, dedykowanym Q&A, dedykowanym wszystkim osobom, które są zainteresowane Pinterestem w kontekście nie tylko wykorzystania go jako fajne źródło inspiracji, może szukania fajnego prezentu albo pomysłu na remont w domu, ale wykorzystania, słuchajcie, Pinteresta dla naszych biznesów po to, żeby być po drugiej stronie, czyli po stronie tych twórców kontentu, którzy właśnie pokazują swoje treści i którzy zapraszają do swoich, czy to sklepów internetowych, czy to usług online'owych, offline'owych. W każdym razie jesteśmy tutaj po to, żeby porozmawiać sobie trochę o wykorzystaniu narzędzia, jakim jest Pinterest, do promowania własnych biznesów, produktów, usług i oczywiście know-how, którym się z Wami dzieliłam już na konferencji, czy to w kursie, wynika z branży handmade, czyli tutaj z zaplecza oplotki, ale oczywiście, tak jak często powtarzałam, jest to takie know-how, które z powodzeniem może być zabrane i 1 do 1 zastosowane w każdej praktycznie branży. Także staram się tutaj, słuchajcie, dzielić takimi bardzo ogólnymi danymi, które po prostu można wykorzystać nie tylko w branży handmade, ale w jakiejkolwiek innej. Także jeżeli macie ochotę, dajcie znać też na czacie, w jakiej branży pracujecie, czym się zajmujecie. Ja postaram się do tego tak odwołać troszeczkę bardziej ogólnie. Zaczniemy od takiego krótkiego wstępu. Ja tu mam kilka punktów, o którym chcę Wam powiedzieć, żeby tak troszeczkę się rozgrzać, słuchajcie, nakarmić nasz umysł, żeby tak trochę, wiecie, w ten letni wieczór, już prawie wakacyjny, trochę nam się ta głowa tak trochę na ten Pinterest nakierowała. Ale postaram się też w tej drugiej części troszeczkę rzucać takimi pomysłami, które będą mi się wydawały dla Was przydatne przez pryzmat Waszych branż, tak? Już tu kojarzę Jolę na przykład, to wiem, że zajmuje się marketingiem, więc myślę, że Jola też tu postaram się tak właśnie z punktu widzenia, jak Ty też możesz wykorzystać to dla swoich klientów. Patrzę, że Jola pisze z Białegostoku, Ola z Madrytu, kurczę, przepięknie, bardzo się cieszę, że łączymy się z najróżniejszych, słuchajcie, miejsc w Polsce i za granicą. To te zalety, słuchajcie, online'u, że jednak możemy nawet, wiecie, z basenu na wakacjach gdzieś tutaj sobie zajrzeć, obejrzeć. Miałam bardzo wiele osób, które prosiły o to, że nie będą, bo są na urlopie, czy będzie nagranie, dlatego takim trochę kompromisem, ponieważ pierwotnie to Q&A i wszystkie tego typu Q&A robimy w takim formacie, co w Vegas, to zostaje w Vegas, czyli jakby pozwalamy Wam włączyć kamerę, włączyć dźwięk, tak, albo po prostu pozwalamy tutaj zapytać się o takie rzeczy, które są no bardzo specyficzne, więc trochę też nie chcemy, żeby to wyciekało na zewnątrz.
I mi to pozwala odpowiadać na Wasze pytania bardzo tak wchodząc głęboko, no bo też chodzi o to, żeby wykorzystać tutaj wartość takiego spotkania. No a dlatego też nie nagrywamy takich spotkań, tak? Ze względu też na RODO nie chcemy Waszych twarzy tutaj, wiecie, wizerunków udostępniać, jeżeli nie mamy na to pozwolenia. I przejdziemy sobie do takiej części za chwileczkę po tym wstępie, ale robiąc taki trochę kompromis i ukłon w kierunku tych osób, które rzeczywiście pisały wcześniej, że kurczę, urlop, kurczę, no lipiec, no zlitujcie się tutaj, dajcie nam chociaż jakiś kawałek nagrania, to ja przygotowałam sobie takie kilka punktów, które myślę może się przydać i one zostaną na nagraniu, ale oczywiście kiedy przejdziemy do takich już szczegółowych Waszych pytań, no to oczywiście wyłączam nagrywanie i zostaje zasada co w Vegas, to w Vegas. Później to nagranie udostępnimy na naszym oplotkowym YouTubie, pewno nasza kochana Ania zajrzy trochę, żeby trochę podrasować, zrobić może jakąś okładkę, dodać bardzo fajny opis, także dajcie nam chwilę cierpliwości, też pracujemy w trybie wakacyjnym, ale na pewno nie musicie, wiecie, tutaj nigdzie się zapisywać i cudować, mamy Was już na liście mailowej, skoro dostaliście informację o tym Q&A, więc zaglądajcie po prostu na naszego YouTube'a, pewno na liście Pinterest znajdziecie nagranie z tego dzisiejszego spotkania. Spotykamy się tutaj, słuchajcie, i w naszym gronie mamy osoby, które pochodzą z trzech źródeł. Najprawdopodobniej, jeżeli jesteś tutaj, to albo jesteś w naszym kursie Pinterest i już używasz tego narzędzia, jakim jest Pinterest, ale też tego kursu do ułatwiania sobie właśnie projektowania takich strategii promowania się na Pinterestie. Dla wszystkich uczestników naszego kursu to Q&A było totalnie bezpłatne. Jest też możliwość, że po prostu zaglądałeś do naszego sklepu. Myśmy też umożliwiały kupienie sobie dostępu do tego dzisiejszego spotkania. Na samym początku spotkanie kosztowało 120 zł przez kilka miesięcy, <laughs> później cena wzrosła do 200 zł. Tak jak zawsze to tutaj u nas w Oplotki mamy taką zasadę, że kto pierwszy, ten lepszy. Zawsze informujemy naszą listę mailową w pierwszej kolejności o takich rzeczach. Więc jest duże prawdopodobieństwo, że jesteś tą osobą, która po prostu chciała tu wpaść i zadać swoje pytanie, nawet jeżeli nie pracuje z nami w kursie, ale jest też duże, duże prawdopodobieństwo, że jesteś tutaj jako uczestnik jednej z dwóch konferencji, dzięki którym promujemy też naszą działalność, czy też takie promowanie narzędzia, jakim jest Pinterest, przy pomocy konferencji, więc jest duża szansa, że jesteś tutaj, bo byłaś lub byłeś na konferencji Slow Business Online Grażyny Partel-Lorente, tak, i to był taki bonus właśnie o wartości 120 zł, kiedy właśnie tak było wycenione to spotkanie. My tutaj proponowałyśmy dwa terminy, jeden już się oczywiście dawno odbył, ale ten był takim troszeczkę ukłonem w stosunku do osób, które nie mogły znowu albo nie dały rady dotrzeć, więc pozwoliłyśmy tutaj wziąć udział właśnie w tym spotkaniu. Natomiast jest jeszcze możliwość, że jesteś tutaj jako pokłosie konferencji Jak żyć w necie u Kasi Aleszczyk. Ja tam też zapromowałam taki bonus, który właśnie był już wtedy wyceniony 200 zł. To już było w tym momencie, kiedy cena tego spotkania podrosła i zaproponowałam właśnie też to spotkanie, także jeżeli byłyście, W którejś z tych grup osób, jak macie ochotę dać znać właśnie jak tutaj trafiliście, nawet tak, żeby sobie zobaczyć na czacie, kto skąd tutaj jest, to Was zapraszam. My stwierdziłyśmy tutaj w zespole, że to jest też bardzo fajna okazja, żeby położyć jeszcze jedną wartość na stół tego spotkania, a mianowicie networking. Więc zachęcam Was, słuchajcie, jeżeli macie ochotę, patrzę, że tutaj już się przedstawiacie, tak, Ela, Wrocław, fotografia kobieca, tak, Renata, rękodzieło, zaczynam, tak, Ola, branża edukacyjna, matematyka, statystyka, tak, super, że piszecie, wiem, że Jola też zajmuje się branża szkoleniowa, rozwojowa, tak, Iza, coaching, szkolenia, biznes, tak, więc zachęcam Was, jeżeli macie ochotę o sobie powiedzieć więcej albo powiedzieć tak, jestem tutaj z tej konferencji, tak, Jola też prelegentka, słuchajcie, z Jolą też się już dobrze znamy, jak macie ochotę, zaglądajcie na naszego YouTube'a, też niedawno wywiad z Jolą, bardzo fajny, też opowiadał o swojej działalności Jola, więc zachęcam, bardzo warto. Oczywiście tam inaczej się promujemy niż Pinterestem, ale po prostu Jolę warto znać, też bardzo fajne rzeczy pokazuje, dzieli się bardzo fajnie wiedzą w zakresie, słuchajcie, marketingu, a to nam się zawsze przydaje. Dzisiaj trochę jesteśmy tu w temacie, wiecie, też promowania się właśnie przy pomocy Pinterest, więc myślę, że to taki zbliżony temat, warto zajrzeć. Zachęcam Was, jeżeli macie ochotę udostępniać linki do siebie, tak, potraktujcie to też jako takie miejsce trochę networkingu. Jest nas tutaj bardzo kameralne grono, widzę, że teraz jest nas chyba 8, 9 osób, przybywa 12, 14, więc słuchajcie, zachęcam, zwłaszcza te osoby, które są na początku. Ja się tak staram dać taki trochę bonus, te osoby, które już w ciągu tych 15 minut pierwszych już są, nie spóźniają się. Słuchajcie, to do Was specjalnie mówię, jeżeli macie ochotę wrzucić link do siebie, jak najbardziej można, normalnie tego nie robimy, na tak kameralnym i jeszcze płatnym wydarzeniu jak najbardziej pozwalam na to, żeby się tu promować na całego, ale też pamiętajcie, że będziemy tu trochę mówić o sposobach promowania też w kontekście Pinteresta, więc warto sobie to przećwiczyć, jak o sobie opowiedzieć krótko, zwięźle, żeby jednak zaprosić do siebie, także potraktujcie to też jako takie miejsce. Jeżeli macie ochotę dać feedback innym osobom, tak, albo powiedzieć, o fajnie, kogoś takiego szukam, dzięki za cynka, to śmiało jak najbardziej, na tym czacie jak najbardziej możecie rozmawiać, czat nie będzie udostępniany, więc znowu co w Vegas, to zostaje w Vegas. Także stąd prawdopodobnie się zgromadziliśmy tutaj z takich czterech miejsc. Mówię o tym, bo też warto sobie zajrzeć, tak, jeżeli nie znacie tych konferencji, o których mówiłam, ja pewno w przyszłym roku, <laughs> jeżeli dziewczyny pozwolą, to znowu będę w nich brać udział. Bardzo fajne wydarzenia, także to jest też taki sposób, żeby właśnie takie płatne produkty, jak tutaj te nasze oplotkowe spotkania w cenie 120, 120, 200 zł, czasem można wyczaić takie nasze niskopłatne produkty w ramach konferencji jako bonus bezpłatny, więc to jest fajny deal, bo te konferencje rzeczywiście to nie tylko moja wartość, ale też wielu innych prelegentów. Także to tylko tak woli wstępu, słuchajcie.
Będziemy mówić o Pinterest i o wykorzystaniu go do celów promocyjnych. Ja zakładam troszeczkę, że jesteśmy tutaj z takich konkretnych źródeł, więc albo oglądaliście, oglądałyście, patrzę, że są same babki, więc mogę łyście, słuchajcie, prezentację na którejś z konferencji, więc zakładam, że takie totalne podstawy Pinteresta macie, albo jesteście tutaj z kursu, więc macie więcej niż podstawy, więc zakładam, że mówię do osób, które już wiedzą, że Pinterest to świetne narzędzie do promocji, już może eksperymentują, już są za tym etapem, zakładam konto, wiem, że jest konto biznesowe, że mogę patrzeć statystyki, że wiem, że mogę badać efekty, wiem, że tutaj można puszczać też reklamy, wiem, że to wszystko jest. Jesteśmy tutaj, żeby podyskutować na poziomie, ok, to jak ja mogę sobie zrobić tutaj burzę mózgów, jak jeszcze mogę popchnąć moje promowanie siebie na Pinterest do przodu. Także zachęcam Was, jeżeli macie bardzo zaawansowane pytania, jak najbardziej to jest miejsce, żeby je zadać. Jeżeli ktoś będzie czuł, że nie rozumie jakichś aspektów, to ja się postaram wtedy w takim dużym skrócie wytłumaczyć, ewentualnie odesłać do materiałów, które mamy też u siebie na YouTubie. Najczęściej odsyłam z bardzo podstawowymi rzeczami na naszą playlistę Pinterest, więc jeżeli tutaj jesteście tak troszkę z przypadku, tak trochę bardziej, żeby się dowiedzieć w ogóle, o co chodzi, to jest playlista Pinterest na naszym YouTubie Oplotki. I tam są takie zupełne podstawy, jak założyć konto, konto biznesowe, co to te tablice, piny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale oczywiście, jeżeli już chcecie rzeczywiście działać biznesowo i dowiadywać się, jak kierować ruch, jaką my strategię kierujemy, żeby to już była taka trochę samonapędzająca się machina, że możemy pojechać na urlop 2 miesiące, nic nie robić, a machina dalej działa, to wtedy już bardziej te informacje w kursie. Ale tak jak mówię, to spotkanie też ma nieść dużą wartość, więc zachęcam, żeby też zadawać właśnie pytania, a ja się postaram tak na nie odpowiadać, że jeżeli ktoś czegoś nie rozumie, to ja też postaram się w takim chociaż telegraficznym skrócie podpowiedzieć, z czego te rzeczy wynikają. Co robią oplotki dla tych osób, które tam gdzieś mignęło i bardziej tak jestem tutaj, bo fajnie ten Pinterest, coś mogę z tego mieć, ale nie bardzo wiecie, kto tu teraz do Was gada, <laughs> słuchajcie. Widzę kilka znajomych nazwisk, więc tutaj czy Jola, czy coś, to pewno możesz po wodę lecieć, tak? Bo za chwilę opowiem o sobie. Ale opowiem, słuchajcie, w telegraficznym skrócie, żeby bardziej powiedzieć, dlaczego ja Wam tu teraz opowiadam o Pinterestie i co ja tutaj właściwie mam do położenia na stół, niż wiecie, wielka teraz opowieść, jaka tu pani CEO do Was gada. Oplotki to organizacja, która zajmuje się sprzedażą, promocją i takim szeroko pojętym promowaniem rękodzieła. Ja się szczerze wierzę, że to jest taka odtrutka na tempo dzisiejszej <laughs> codzienności, słuchajcie, więc zakładamy, że jesteśmy tutaj, żeby zarażać pozytywnym bakcylem rękodzieła. I brzmi to trochę enigmatycznie, ale przekłada się na taką dosyć niestandardową działalność, która wydaje się bardzo wielu osobom być taką branżą wacikową, czyli coś tam sobie dłubią te kobiety na macierzyńskim i tak dalej, a później to trzeba do roboty.
Oplotki to organizacja, która zajmuje się prowadzeniem warsztatów rękodzieła online i offline w różnych technikach rękodzieła. Zespół w większych momentach 10-osobowy, w mniejszych 3-4-osobowy. Tutaj liczę tak dosyć luźno, bo wszyscy jesteśmy albo na swoich działalnościach, albo po prostu w większej, mniejszej ilości zakresu godzin, w zależności od kontraktów, jak to się rozwija. Teraz wakacje mamy luzik, więc trzy osoby, cztery osoby raptem w zespole. Ale chodzi o to, że prowadzimy warsztaty rękodzieła z różnych technik rękodzieła, więc skupiamy różnych artystów różnych technik. Uczymy też rękodzieła przy pomocy kursów online. Jest to bardzo duża dźwignia naszych zarobków, które oczywiście generują ten taki, nie powiedziałabym pasywny, ale bardziej powiedzmy skalowalny dochód. I to jest główna działalność, do której wykorzystujemy Pinterest. Ja osobiście też jako osoba, która jest założycielem, takim fundatorem tej organizacji, bardzo mocno idę krok dalej, bo wierzę, że model na nasze wzrastanie to <laughs> zapraszanie do współpracy jeszcze więcej tego rękodzieła, jeszcze więcej twórców. Więc ja zajmuję się też takim biznesowym coachingiem dla twórców rękodzieła. Oczywiście kocham biznes, tak, ale wybrałam sobie tą grupę docelową, bo po prostu czuję, że tutaj jest moja misja, także daję te narzędzia biznesowe, jak tworzyć kursy online, jak tworzyć produkty online, jak uczyć się tego biznesu, marketingu, ale wszystko ogniskuję wokół branży handmade, więc pomagam twórcom sprzedawać ich rękodzieło, tworzyć kursy, warsztaty online, promować też niecodzienne usługi. Tu mamy na przykład takie osoby, które, nie wiem, sprowadzają wypasione włóczki z Włoch i gdzieś tam bawią się w import tutaj do kraju. Współpracuję z różnymi marketplace'ami, tutaj prekursorami czegoś takiego jak podobnego do Etsy, tylko na rynek niemiecki. Także bardzo, bardzo rozbudowana działalność, ale bardzo mocno osadzona w handmade i jest nad tym całym, powiedzmy, modelem naszej działalności. Z jednej strony skalowanie przy pomocy dużych korporacji, robimy też właśnie warsztaty rękodzieła online, offline dla dużych korporacji, więc nie kryję, że to jest też taki kombajn, który nas w dużym stopniu utrzymuje. I do tego wszystkiego na samej górze ja jako, powiedzmy, osoba, która tutaj no, dużo musiała się nauczyć w trakcie i to budowanie zespołu, skalowanie, gdzieś tam PR, wystąpienia typu TEDx, obecność w mediach, jakiś Dzień Dobry TVN i tego typu rzeczy. Czuję, że jest tutaj we mnie też jakaś taka duża porcja know-how, która jest bardzo osadzona w branży handmade, ale którą też mogę się dzielić na zewnątrz i podawać dalej do innych branż, więc jest tutaj jeszcze mastermind, który ja osobiście prowadzę i to jest taki mastermind dla właścicielek biznesów, nieco bardziej już zaawansowanych, które już potrzebują troszeczkę takiej bardziej strategicznej wiedzy, czy powiedzmy też z zakresu budowania już własnego zespołu organizacji. Mówię o tym, słuchajcie, z tej perspektywy, żeby Wam pokazać, że rzeczywiście Pinterest to jest idealne miejsce dla branży handmade, więc Trochę pewno dlatego tam jestem, bo od początku naszej działalności Pinterest był takim narzędziem, które wykorzystywaliśmy do promowania właśnie naszych kursów, rękodzieła, warsztatów online, ale też ogólnie działalności Oplotki. Teraz przepięknie działa nam Pinterest nie tylko dla naszych kursów, właśnie warsztatów i takiej typowo branży handmade. Przepięknie promuje też książkę, którą tutaj, wiecie, w bardzo dyskretny sposób lokuję. Mówię o tym dlatego, żeby pokazać Wam, że pomimo, że my wyrastamy z branży handmade, wykorzystujemy narzędzie, jakim jest Pinterest, do takiej działalności, która już spoza tej branży się wylewa. No bo umówmy się, że książka no to nie jest rękodzieło, tak? To jest książka osadzona w tej branży, ale rzeczywiście promowanie książki to jest coś zupełnie innego niż promowanie samego rękodzieła. Dlatego wiem, że to działa, działa też w przypadku książki, działa również w przypadku produktów, które promuję na przykład afiliacyjnie, czyli na przykład kursów online mojej mentorki, od której ja sama uczyłam się biznesu online, a u której sama teraz pracuję jako mentorka w jej programach. Działa to tak, że po prostu ja się tam wszystkiego <laughs> nauczyłam, jak te kursy online robić. Odniosłam duży sukces, więc ona zaprosiła mnie, żeby jak przychodzą jej nowe klientki i właśnie zaczynają się uczyć od podstaw, jak robić kursy, to ja się tutaj dzielę tym swoim doświadczeniem, właśnie też mocno z mojej branży, ale ogólnie doświadczeniem z branży handmade, więc Pinterest też wykorzystuję, żeby promować kursy afiliacyjnie kogoś innego niż ja. Także to, słuchajcie, takie moje krótkie przedstawienie, ale właśnie z takim twistem, żeby Wam pokazać, że robię bardzo wiele rzeczy. Wszyscy wiemy, że w dzisiejszych czasach warto się niszować, tak? To pewno Jola też by mi przyklasnęła, że im węższa nisza, im lepiej pokażemy, co robimy, tym lepiej dla nas, dla naszych klientów. Ale tu Wam też tak trochę przewrotnie chcę pokazać, że też jestem przykładem osoby, która ma w tym swoim koszyczku strumieni dochodów bardzo wiele działalności i Pinterest jest takim narzędziem, które pozwala mi w bardzo fajny sposób promować wszystkie te działalności, tylko właśnie przy wykorzystaniu takiej przemyślanej strategii. Co robią oplotki? Powiedziałam, tak, jak się promować, nawet jeżeli nie jestem z branży handmade. I słuchajcie, tutaj będę powolutku już przechodziła do Waszych pytań. Tak, Jola, fajnie piszesz, tak, nisza plus dywersyfikacja, dokładnie. Więc możemy sobie troszeczkę podyskutować o takich ogólnych rzeczach, ale będę Was zachęcała, słuchajcie, żeby teraz w trakcie tego, co będę Wam dosłownie przez takie 5 minutek opowiadała, żeby pomyśleć sobie nad Waszymi pytaniami, bo pewno macie konkretne produkty, które sprzedajecie, może usługi, które chcecie promować, albo doświadczenia z Pinterestem, że gdzieś coś robiliście, może nie do końca zadziałało, albo macie pomysł, jakby można Pinterest wykorzystać na bazie tego, co słyszeliście, czy ode mnie, czy też grzebaliście po internecie i chcecie zadać konkretne pytanie, albo po prostu macie jakiś konkretny pomysł, tak? Patrzycie na tą platformę, widzicie, co tam się dzieje i macie jakiś konkretny pomysł i chcecie go po prostu położyć na stół, skonfrontować, więc zachęcam Was, żeby zadawać pytania na czacie.
Ale jeżeli macie ochotę wskoczyć na żywo i po prostu włączyć sobie kamerę, podyskutować, po prostu pogadać, to wtedy, słuchajcie, umówmy się, że podnosicie tą łapkę wirtualną. Ja wtedy Was mogę tutaj na panelistów. Oczywiście wiem, że jest taka godzina, też taka pora, że nie ma tego obowiązku. Po prostu jeżeli macie ochotę w ten sposób podyskutować o swoim biznesie, będzie taka możliwość, ale jeżeli macie ochotę, to zachęcam, żeby zadawać pytania na czacie. I jeszcze ostatnia rzecz, słuchajcie, bo tak patrzę, żeby to, co ma zostać na nagraniu, <laughs> żeby tutaj było, zanim po prostu wyłączymy nagrywanie i już sobie przejdziemy do takiej dyskusji na temat Waszych potrzeb. Call to action, tak? No tu by mnie, Jola byś mnie pochwaliła. Na końcu call to action musi być, słuchajcie. Jeżeli oglądasz to nagranie później niż nasze dzisiejsze spotkanie, to oczywiście nie masz takiej możliwości, żeby tutaj zadać to pytanie, tak jak wszyscy, którzy są dzisiaj z nami, słuchajcie, poświęcają się w ten cieplutki wieczór, gdzie można było siedzieć i sobie grillować, tak? To jeżeli masz jakieś pytania, to oczywiście zachęcam Cię, żeby pisać do nas na agnieszka@oplotki.pl, to jest wtedy mail bezpośrednio do mnie. Jeżeli długo nie odpowiadam, bo zdarza mi się, bo tam sprawdzam maile osobiście, to wtedy na oplotki@oplotki.pl, tam zawsze ktoś z zespołu czuwa, więc szybciej przyjdzie odpowiedź, ale prawdopodobnie będzie to ktoś z naszego zespołu. A jeżeli zobaczysz, że jakby w tej mojej rozmowie pojawi się tutaj coś takiego, co Cię zaintryguje, albo oglądając nasze materiały gdzieś tu na YouTubie czy gdzieś w sieci, mówisz, kurczę, ten Pinterest to jest dla mnie, chcę zobaczyć tą ich strategię, że im to tak strasznie działa, to wtedy zapraszam Cię na stronę oplotki.pl. W sklepie mamy kurs Pinterest i to jest oczywiście kurs, który jest tak naprawdę zajrzeniem za nasze kulisy i pokazaniem dokładnie, jaką strategię stosujemy. Tam jest wykorzystanie tablic grupowych, wykorzystanie narzędzi bezpłatnych, podłączanie swojej strony, ewentualnie sklepu internetowego lub social mediów, czyli takie trochę zamiast tworzenia nowego kontentu, jak mogę wykorzystać wszystko to, co mam, czy na przykład blog. Plus wszystkie strategie organiczne, tak? W kursie nie zajmujemy się płatną reklamą. Ja jestem wyznawcą tej zasady, że reklama to wtedy, jak już wszystko wydusimy z organicznych działań, po to, żeby te działania skalować, ale jeżeli chcemy przetestować, co nam może działać, to zaczynamy od organicznych. Także w kursie znajdziesz wszystko, co możesz na Pinterestie zrobić, stosując dokładnie naszą strategię oplotkową, żeby promować swoje treści. Kurs został jednak tak nagrany, że jest to wyciągnięcie lekcji, wyciągnięcie strategii i know-how z branży handmade, z działalności dokładnie Oplotki, ale kurs został tak skonstruowany, żeby rzeczywiście można było wziąć taki schemat i wykorzystać w dowolnej branży.
Także tyle, słuchajcie, z takich konkretów, które chciałam bardzo, żeby były tutaj na nagraniu. Za chwileczkę wyłączę nasze nagranie i ta część, o której tutaj ta pogadanka, takie, słuchajcie, 15-20 minutek, ona trafi na YouTube i zostanie jako nagranie. Oczywiście, jeżeli ktoś będzie oglądał to nagranie, to zapraszam do kontaktu. Ja natomiast, słuchajcie, wyłączę i zachęcę Was do zadawania swoich pytań i przejdziemy do tego światła reflektoru, które położymy na Wasze działania. Także ja, słuchajcie, wyłączam nagranie i wskakujemy do konkretu.